Hejka, witajcie kochani, dzisiaj ze Świdnicy tym razem. Miałem dzisiaj jechać na Srebrną Górę, zrobić taką setunię, no ale odpuściłem, bo jeszcze czuję skutki poprzedniej eskapady na tym słońcu. Jak tylko dorwie mnie słońce, to mi chce urwać ramiona, tak pioką. Także odpuściłem to jeszcze dzisiaj i szwendam się dzisiaj tak bez celu po Świdnicy. Naprawdę bez ładu i składu. Jestem, no mieszkam już tutaj ponad dwa miesiące, a najdalej gdzie byłem, to byłem w Leclercu. <laughs> Także jest okazja dzisiaj pojeździć po Świdnicy. Idą już ciemne chmury, także za dwie trzy godziny chyba zapowiadają burzę tutaj. No to sobie pojeździmy, <clears throat> gdzie się da. Dobra, to jedziemy. Pierwsze co jedziemy tu blisko mnie, to wam pokażę Czerwonego Barona. No i mamy Czerwonego Barona. Piękny, no nie? Okej, mamy tu wierną replikę Fokkera, a dokładniej jest to Czerwony Baron. Kto chociaż e, troszkę liznął historii lotnictwa, to wie, co to jest za samolot i kto go pilotował. A pilotował go Manfred von Richthofen. No, sława go wyprzedzała wręcz. E, chyba najbardziej znany pilot w czasie pierwszej wojny światowej, największą ilość zestrzelonych samolotów wroga, bo zestrzelił ponad osiemdziesiąt samolotów wroga. No i co? Co on ma wspólnego ze Świdnicą? A i dlaczego tu stoi? Ano to ma wspólnego, że Manfred von Richthofen mieszkał tu w Świdnicy w dzieciństwie i uczęszczał do lokalnego gimnazjum. A jak jesteśmy przy historii lotniczej Świdnicy, no to jeszcze jedna ciekawostka. Pod koniec drugiej wojny światowej montowany był tutaj w Świdnicy przez pewien czas śmigłowiec niemiecki Flettner F I dwieście osiemdziesiąt dwa, zwany wdzięcznie Kolibrem. No, taka ciekawostka kolejna.
No, także się pelętam tu po okolicznych. O, o, o. No, także pelętam się tutaj po jakichś okolicznych singlach. Przynajmniej w lesie. Nie grzeje mi nic
Korvat kotikonnuille jäivät niistä kylvö päivän helposti laski.
w plecy.
Silloin pirtin päällä sauhussa kylpi korvat, joiden alla kerran oli kaski. Nousi askel vailla murheita, eikä muisti niitä edes jäljestä tiennyt. Silti hetken ilo rattaissa, tahtoi mieli tietää tässä kotini koliennyt. Katolla on kulta lapsuudesta asti tuttu.
Jakieś umocnienia chyba, stare po niemieckie.
On meille palava, siellä illat istuu se, jonka surut laantuu ja jonka sylissä kaiken kevään keinut.
Tutaj tego jest mnóstwo.
Taidan juosta niityt kuin heilan heinäsenä, aikoja vielä vierelläni heilut.
Kolejne.
Kauempana kuulen, siellä kaiju tuulen nostaa hiljalleen jo päätä. Eivät illat tanssi, jos on mannet kesäkuussa vielä viime talven jäätä.
No, jest tu gdzie jeździć. Jak widzicie. <laughs> Coś można poszaleć. Zobaczymy w drugą stronę i potem się wrócimy tutaj. Ja oczywiście jestem na rowerze M T B. Także na gravelku bym sobie tak tu nie pozwolił. <laughs>
Silloin ilo istui lauteilla, kävi savu, joka kohta pitkin kotitalon maita. Askel nousi niitä muistoissa, pidän vaikka häilyvä on välillä sen tunne. Harmaat aatteet niitä väijyä saa, vaan ei unhoon painu, vaikka kuljen minä kunne.
Przejechałem się. W drugą stronę.
Kaikki maa on kultaa lapsuudesta Asti tuttu on meille palava, siellä illat istuu se, jonka surut laantuu ja jonka sylissä kaiken kevään keinut.
Kurczę, dawno się nie jeździło na rowerze M T B i nie ma tego czucia.
Aikoja vielä mielelläni heilut.
I przyjemny singiel.
Se ilmaan liitää hiljaa siivet, kun sinessä kiitää lehdilläni.
A wracając jeszcze do takich ciekawostek lotniczych tu w Świdnicy, to wyczytałem, że od pięćdziesiątego dziewiątego roku w Świdnicy, tego już nie wiem, nie pamiętam dokładnie placu, Zwycięstwa i coś tam, e, stał Jak dwadzieścia trzy odrzutowy samolot. Oni go potem gdzieś przenieśli na inną ulicę, no i potem po latach siedemdziesiątych został rozebrany i zezłomowany. Tyle z ciekawostek lotniczych. Jedziemy na drugą stronę miasta. Przejedziemy jeszcze raz koło Czerwonego Barona i śmigamy na rynek. No i mamy rynek w Świdnicy.
Kun joutui harmajan taa, viel siivet hetken aikaa pois kurkottaa. Vaimean vaikerruksen voi kuulla niin kuin kuulee hiljaisuuden.
No nic, to przejedziemy się jeszcze wzdłuż rzeki Bystrzyca.
Sen soitto hangilla
Też tu nigdy nie byłem.
soi. Vaan kerran Vaikenevan, kun kuulen pienen hanki sirkuttajan, niin laulu soi synnian. Yllä talven tähti taivas sen loistelee päänietoksilla, sinä silti yksin hiljaa kuin haihtuvana. Täällä kerran kevään usko sen tahto taipuu yön oksilla. Sinä silti vaiti kosket kuin haikeana. Vaikka minä hennon hauraimman aina käsini suojaisin. Sinun minä
No i takie tu klimaty mamy, kochani, w tej naszej Świdnicy. Dla fanów, tak jak mówię, architektury pewno by była tu frajda, zwłaszcza dla tych, którzy lubią takie stare poniemieckie budownictwo. Wiadomo, że te kamienice mają mnóstwo historii, ale widać niestety, że Świdnica jest dalej w takim marazmie. Jest coś zrobione oczywiście, poprawione przede wszystkim drogi, bo pamiętam tutaj jeszcze sprzed ładnych paru lat, że drogi tutaj w okolicach Świdnicy, Wałbrzycha to była jedna porażka. No teraz na ogół jest tutaj poprawione. Troszkę autem zjeździłem, także mniej więcej wiem, jak wyglądają teraz drogi tutaj w okolicach. No ale samo miasto, tak jak mówię, tak jakby żyło w takim letargu jeszcze. Idzie to odczuć, po prostu jest to odczuwalne. I kolejny park miejski, ten najładniejszy. Drzewa na skraju. No fajnie to wygląda. Tu mi się bardzo podoba. Także kochani Świdniczanie, mieszkańcy Świdnicy, nie gniewajcie się, że <clears throat> mówię, że miasto jest w marazmie, że jest tu wyczuwalna jeszcze lata komuny, ale z drugiej strony jest to bardzo fajne. Wracają wspomnienia z dawnych lat.
Także, kochani, pozwólcie, że tym akcentem Kolei Dolnośląskich zakończę dzisiejszą, dzisiejszą przejażdżkę. Dzisiaj naprawdę lajtowa, dawno takiej lajtowej wycieczki nie miałem. Chyba będę musiał robić w każdym mieście, w którym spędzam jednak dłuższy czas. No to zaczynam od Świdnicy. Także co, kochani? Do następnego razu. O, Świdnica, fajne mie- miejsce wypadowe do jeżdżenia na tych terenach. Czy to Góry Sowie, zwłaszcza Góry Sowie. No, to jest fajna baza wypadowa. Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Hejka, cześć.